Witam widzowie, z tej strony Motoświry i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, no robimy kulig. I tak, więc zostawcie suba na kanale. O, i poszła ta linka, uno momento. Coś poszło, nie wiem co. Będziemy montować. Dobra!
Ja pierdolę. Co to się dzieje? Bo
Stary, nie wiem, nie?
A i sobie będę miał to tyle świetle. Bo to będzie szok.
Nie kasuj go, kurwa! Zostawcie suba na tym kanale i lajka pod tym filmem, żeby było więcej takiego kontentu dla was. Mamy 30 grudnia. Ale siorpnie. Chodź. Dawaj do garażu!
Widzowie, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, kurde. No! Stefan! Kurwa, ten Stefan jest niepoważny, nie widzowie? Wracając, piszcie w komentarzach, jak nazwać tą maszynkę. Bo on nazywa się ogólnie traktorek, ale piszcie w komentarzach, jak może się on nazywać w komentarzach, no. My jedziemy do garażu i za chwilę się widzimy. Widzowie, piękny kadr. Koła wyprostuj! Nie boksy, bo nie wyjedziesz!
Dawaj, dawaj!
No. To jest Zbyszek, mój kolega. Widzowie, masakra. Jaki content dla was z dzisiejszego dnia? No, zaraz ja, więc zaraz się widzimy.
Daj moja piłkę!
Kolega myśli, że może jeździć, nie kurwa? <laughs> Cofnij!
Nie, nie, czekaj, bo mi moje rozumiem. Tak nie będę
Czekaj uno momento. Jedno. I teraz drugie. No i dziodgus. A my saneczki chowamy. O. Poczekaj!
Kurwa, ja chciałem jechać nie do garażu, tylko tak niefortunnie, żem wjechał. <laughs> Zagrzał się.
Trzymaj, nagrywaj.
Zagrzał się.
Bo się nagrywa cały czas na YouTube'a. O kurwa, paliwa nie ma. Idziemy po paliwo.
<laughs> No to my pojechali. <laughs> Chwila prawdy, czekamy na paliwko. <clears throat> O ile będzie, bo nie wiem, czy ma, czy nie.
Trzeba na stację zajechać.
No, na stację trzeba zajechać, mówię.
Pozdrawiam z panem.
No ale to co, nie zajedziemy, bo nie mamy czym. <laughs>
Ja, co nie mamy, panie?
A to mamy auto, ale... Kurwa, zasłaniasz karnistrą, chłopie.
Nie to. No, przepraszam, no. Sorry, no. Na zadupie mieszkamy, no. Co ja ci powiem?
I na jakim zadupiu.
No, nie podawaj miejsca to w YouTube idzie.
<laughs>
Czy Zbyszek umie nalewać? Pytanie.
Ale pachnie benzyną, tyle powiem, i ciepłem.
Ej, zapytałem się widzów, jak nazwa... Możecie widzowie pisać w komentarzach, jak nazwać tę maszynkę, jak jej dać na imię.
<laughs> Nazwać to można tego chłopa, o, w kapturze.
O, ja mam na imię, ale nie podam swojego imienia. Tak samo jak tego pana, co nagrywa, nie podaje imienia, bo nie wyrażam zgody na to. Ty masz na imię Zbysiu.
Ja, good, good. Zbysiu, a tu jest ten.
Stasiu.
Stasek.
Zbyszek.
Stasek! Stasek! Leży te paliwo do cholery jasnej.
Leje i co może tu?
Dobra. Ale nie wiedziałem, że ta maszyna tyle pali, jasny ciul.
Ja ci powiem, ile mamy.
Chwila prawdy, czy pali teraz.
To ma, czekaj, bo nie zamknąłem tego. Co ty na... Chcesz, żeby ci paliwo wybuchło?
<clears throat>
Dobra, coś jest. Daj, ja chcę pojeździć troszkę.
Czekaj, wyjadę nim tu chociaż.
Oj,
Masz. Chwila prawdy, czy polu.
o, pali, pali maszynka, pali! Dobra widzowie, my idziemy odnieść kanister. My odnosimy kanister do garażu. Oj, się troszkę tam. Mamy puste, puste i puste. Więc no tak.
A co tu pierdza?
No to co? Co możemy... Chodź tu. No to co możemy powiedzieć o tej maszynce, co?
Na kulik się nadaje, tylko flaki są.
No flaki są, widzowie, no bo musieliśmy przed nim, no tu nie ma, widzowie, praktycznie, nie wiem, czy kamera oddaje, ale chyba widać, że powietrza nie ma w przednim.
Przed nim. Przed nim najgorzej, że flaki. Stasek.
Tu mamy przebitą dętkę akurat, o.
Ale maszynka to jest bardzo fajna, polecam. To jest traktorek kosiarka. Solo Bialko, Comfort C1393.7 HD. I jak widać, jak jest sezon zimowy teraz, bo jest dzisiaj, no, z okładką tego filmu, co dzisiaj wleci, no to jest 30 grudnia. I nie, jakiego 30 grudnia? 30 listopada, Boże, przepraszam was widzowie. Chłop myśli nad życiem. <laughs> Tak. Ma zaczepy, jak już sami widzieliście. Wylot na trawę. Musiałem niestety zdemontować. On powinien mieć tu kosiarkę, kosisko. Ale musiałem ją niestety, znaczy niestety, no zdemontować ją musiałem, bo wywadziła. Tu jest właśnie ta kosisko całe. Jak ktoś chce, to może zastopować, zobaczcie, jak to jest całe.
Trąbkę ma?
Co?
Trąbkę.
Nie ma! Ja mam w ogóle... Kurwa, głoś go. No, tak, tam mamy, za rowerem mamy jeszcze nasz kosz. Dwie kosiarki, które są niby sprawne, niby nie, trochę narzędzia, ale to w osobnym filmie wam nagram, co mamy w tym. Dzisiaj zajmiemy się tą maszynką. Dużo jej będzie na kanale, więc uprzedzam. Mamy tak. Ta maszyna mieści 8 litrów paliwa. Tu jest nawet napisane, o, 8. Nie wiem, czy widzicie ostrość. O, 8 litrów masz ten. Silnik, jakby się ktoś pytał. Proszę. Możecie sobie zatrzymać. No. Ile to ma koni, pewnie się ktoś będzie pytał. No to to będzie mieć koni. Z tego, co mi właściciel mówił i z tego, co ja wiem, to 9 koni to całe ma. I to maksymalnie może jechać, nie wiem, 13 na godzinę, jak chodzi o przód i 9 do tyłu. Coś tego typu. Ale bardzo fajna maszynka. W osobnym filmie będziemy wam opowiadać, znaczy no będziemy pewnie ją jeszcze czyścić, tak?
No.
No, kurde, ta ostrość w tym twoim telefonie to jest masakra. <laughs> Będziemy ją czyścić, pokażemy też, jak ją odpalić, jakie akcesoria mamy do niej, bo mamy kilka chyba, nie wiem, jedną mamy akcesorię, ale tak, tam jest oczywiście, nie powiem co, kto wie, ten wie, ale nikt nie wie w sumie. <laughs> No, więc tak. No, to co? Opowiadaliśmy trochę, to teraz co? Trzeba się zająć już jeżdżeniem. No, już jesteśmy. I teraz tak, pewnie się dużo osób będzie pytać, jak takie coś odpalić.
Co tu robi bateria? Jeszcze rozładowana. To nie będzie, że nie działa.
Nie wiem.
Trzeba ją dać do garażu.
Tam masz jeszcze w tym drugą baterię, która była zasypana przez śnieg.
Ja pierdolę.
Nie klnij. No. No to nie odpalimy ją. Maszynka.
Tak to jest, jak się nie dba.
Na ręcznym jest obstawiona.
Zmniejszymy obroty. No i co widzowie, no i jedziemy. Montujemy sanki? Montujemy sanki? A nie chcesz?
Nie, bo ja nie mam słówka tutaj.
A, dobra. To tak. To tak, skręcamy ośkę. Damy trochę gazu. O kurwa. Łociul! Stary, do rowu wjadę! Na szczęście nie wjadę. Nagraj, jak bokiem latam!
To czekaj, daj ja sobie ten.
No. Widzowie, więc fajnie. I chuj. Trzymaj, operator kamery.
Ja, good, good. To się nazywa upalanie traktorka zimą. <clears throat> Daj mu, daj mu! Daj mu, daj mu! Ja! Zakopał się. <laughs> Zakopał się. Patrzcie się, widzowie, zakopał się. Zakopał się. <laughs> Zakopał się. <laughs> Daj mu, dobrze, daj mu. Dawaj tu. <laughs> Zakopał się. Patrzcie się, widzowie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, zakopał się. <laughs> Ale udało mu się. Daj mu, dobrze, ogień na tłoki, dawaj mu! Dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj! Tasek, dawaj!
Pewnie dużo osób się pyta, czemu